Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj coś dla tych, którzy nie mają czasu, aby obejrzeć cały długi film z jazdy testowej. Krótka kompilacja działania systemów bezpieczeństwa w nowej Kia Proceed. Zapraszam na krótki film. Proceed 1.5 Turbo, benzyna 160 koni, wersja GTLine z pakietem bezpieczeństwa, z pakietem technologicznym, z pakietem premium. Cena prezentowanego egzemplarza 135 tysięcy złotych brutto około. Natomiast systemy bezpieczeństwa to tak naprawdę wersja, chodzi tu głównie o pakiet bezpieczeństwa. Zapraszam na krótki film. System monitorowania poprzecznego ruchu pojazdów podczas cofania. Widzicie? Jest informacja, jest ostrzeżenie, jest pikanie, jest również ostrzeżenie na zegarach. Teraz jak na złość nic nie jedzie. Odpalmy drugą kamerę. Tak wygląda ostrzeżenie na zegarach. System monitorowania ruchu pojazdów podczas cofania. Ten system ma również możliwość, aby zatrzymać samochód, jeżeli będzie ryzyko kolizji. Uważaj na ruch uliczny, czyli system monitorowania otoczenia pojazdu podczas wysiadania. Tak zwany system Safe Exit Warning. Safe Exit Warning z drugiej kamery. Samochód przejechał. Hamowania autonomicznego Wam tutaj dzisiaj nie pokażę, ponieważ ciężko jest to wywołać na zawołanie. Chodzi o to, że w wersjach podstawowych kamera na podszybiu mierzy odległość do auta poprzedzającego i w razie kiedy ta odległość będzie się zmniejszała i nie będzie reakcji kierowcy, system najpierw ostrzeże o ryzyku kolizji, później będzie hamował. W wersjach wyższych, gdzie mamy pakiet bezpieczeństwa, do tej kamery i do tego systemu dołożony jest dodatkowo radar w zderzaku, który również będzie monitorował odległość do auta poprzedzającego, tudzież do rowerzysty, tudzież do pieszego, jeżeli ktoś wtargnie nam na jezdnię. Wiadomo, systemy te nie mają stuprocentowej skuteczności, natomiast no jest duża szansa, że faktycznie ten system zawczasu albo ostrzeże o ryzyku kolizji i samemu zahamujemy, albo może za nas zahamować. Wiadomo, jeżeli pieszy wtargnie pod koła, to To samochód nie zatrzyma się w miejscu, ale może chociaż zacząć hamować i może zmniejszyć, zminimalizować skutki ewentualnej kolizji. Tutaj było widać asystenta martwego pola, niebezpieczeństwo w martwym polu. Mamy informację w lusterku. I teraz nikt nas nie chce wyprzedzić. W momencie, kiedy ja bym wrzucił kierunek na ten samochód w martwym polu, oprócz... Oj, wyprzedza. Jest informacja o niebezpieczeństwie. Wrzucam na niego kierunek, jest pikanie, jest ostrzeżenie o ryzyku kolizji. Jeżeli ja bym zaczął zmieniać pas i na to pikanie bym nie odpowiedział, w tym samochodzie system ma również możliwość powrotu na pas, z którego zjeżdżamy, jeżeli tak będzie bezpieczniej. Natomiast wróćmy do hamowania autonomicznego i do asystenta pasa ruchu. To też jest ważne, bo te dwa systemy, hamowanie autonomiczne i aktywny asystent, jest w każdej wersji wyposażenia i w każdym tak naprawdę Ceedzie. Podstawowy tryb asystenta utrzymania pasa ruchu działa tak, czyli on trzyma się pasa, natomiast generalnie odbija trochę od linii do linii, jest przy tym mniej precyzyjny. To jest podstawowy tryb asystenta pasa ruchu. Jest informacja o tym, żebym złapał kierownicę. Jest informacja o niebezpieczeństwie w martwym polu. Teraz włączmy poziom drugi asystenta utrzymania pasa ruchu. To jest poziom drugi, on jest teraz bardzo precyzyjny. Zobaczcie, jedziemy po zakręcie, a on trzyma idealnie się środka pasa jezdni. Domyślnie jest włączony ten podstawowy tryb, ten drugi poziom można włączyć tym przyciskiem na kierownicy. Jest oczywiście informacja, trzymaj dłonie na kierownicy, ale zobaczcie, tutaj nie ma odbijania od linii do linii, trzyma się naprawdę precyzyjnie środka pasa jezdni. Jest informacja o niebezpieczeństwie w martwym polu. Asystent pasa ruchu poziom drugi, zobaczcie na ten zakręt, z tej kamery będzie go lepiej widać. Zobaczcie, on się naprawdę ładnie trzyma drogi. Jeszcze raz poziom podstawowy asystenta. On jest już mniej precyzyjny, widać, że samochód już schodzi na linię, skoryguje, ale generalnie jest mniej precyzyjny, czyli ten poziom wyższy jakby naprawdę powoduje, że ten samochód chce sam jechać. Chciałem, żeby auto z tyłu mnie wyprzedziło, żeby wam pokazać czujnik martwego pola z tej drugiej kamery, ale niestety nie chce mnie wyprzedzić.
Informacja na zegarach o zagrożeniu w martwym polu. Oprócz tego pojawia się również pomarańczowa kontrolka w lusterku. Za chwilę Wam to pokażę. O, jest kontrolka. I jeżeli ja wrzucę kierunek na ten samochód, to jest informacja i tutaj na zegarach jest informacja dźwiękowa, że jest ryzyko kolizji. Mało tego, samochód, jeżeli ja nic nie zrobię, nie odpowiem na to ostrzeżenie, samochód ma również możliwość powrotu na pas, z którego zjeżdżamy. Znowu niebezpieczeństwo w martwym polu. Jest ryzyko, jest zagrożenie. Asystent pasa ruchu, poziom podstawowy, czyli on w tym trybie będzie odbijał od linii do linii, będzie mniej precyzyjny, będzie się trzymał pasa, ale generalnie jest taki no bardziej, mniej dokładny, mniej precyzyjny, bardziej chaotyczny. Poziom drugi tym przyciskiem i on w tej chwili idzie już jak po sznurku. Zobaczcie. Może to nie system bezpieczeństwa, ale samochód również w wersji z manualną skrzynią biegów ma asystenta parkowania równoległego i prostopadłego. Tym przyciskiem włączamy. Chyba nie znalazł tego miejsca, za mało było miejsca. O, tutaj sobie znalazł miejsce. To będzie wersja ułatwiona, no ale akurat takie mamy warunki o tej porze. Zobaczcie, ja operuję gazem hamulcem, on kręci kierownicą. Fajnie, co? Włącz jedynkę. Obserwuję otoczenie jadąc powoli. Proszę bardzo, wyprostuj koła. Parkowanie zakończone. Pokażę Wam to teraz z drugiej kamery. Tym przyciskiem przez przytrzymanie włączamy asystenta, przez przeklikanie wybieramy tryb, z którego chcemy skorzystać. Raz jeszcze. On w tej chwili szuka miejsca. Znaleziono miejsce. Wrzucam wsteczny. Włącza nam się kamera i zobaczcie, co tutaj się dzieje.
To jest wersja ułatwiona, bo tak naprawdę nie mamy z tyłu przeszkody, ale do demonstracji w zupełności wystarczy. Wyprostuj koła, parkowanie zakończone, wyprostuj koła. Tak naprawdę nie mamy przeszkody, ale film z przeszkodami już był na tym kanale, więc jeśli ktoś chciałby odnaleźć, odszukać asystenta parkowania, jak on działa, jaki jest precyzyjny, w jak ciasnym miejscu może zaparkować, to pokazywałem to na przykładzie Kia Xceed i na przykładzie Proceeda również zresztą w automacie. Zapraszam do odnalezienia tego filmu na kanale. To byłoby chyba na tyle, jeśli chodzi o systemy bezpieczeństwa w Kia Proceed. Tradycyjnie prośba o łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Jeśli macie pytania, pytajcie. Póki co dziękuję za uwagę. Życzę Wam dobrego dnia. Do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się. To może nie systemy bezpieczeństwa, ale działa w oparciu o kamerę na podszybiu, czyli w oparciu o hamowanie awaryjne. Za długie to czerwone światło. O.
Kia, movement that inspires.